W dzisiejszym materiale pokażę Wam opuszczony dom, w którym mieszkali Romowie. Niestety osoby tu mieszkające miały problemy z prawem, o czym możemy dowiedzieć się od sąsiadów oraz z dokumentów sądowych, które znalazłem w jednym z pomieszczeń. Wynika z nich między innymi, że Robert został skazany za przestępstwo z artykułu sto dziewięćdziesiątego pierwszego paragraf drugi Kodeksu Karnego na podstawie artykułu czterdziestego czwartego paragraf drugi Kodeksu Karnego, używając broni gazowej, czyli wymuszenie zwrotu wierzytelności, wywierając na dłużniku nacisk w postaci gróźb karalnych oraz przemocy. Natomiast Ścibor podejrzany jest o grożenie śmiercią Romualdowi. Oczywiście zapoznam Was z dokumentami, a także pokażę Wam wszystkie pomieszczenia oraz strych, na którym znalazłem między innymi kalendarz z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego.
W przedmiocie dowodów rzeczowych na podstawie artykułu czterdziestego czwartego paragraf drugi Kodeks karny postanawia orzec przypadek broni gazowej wraz z magazynkiem stanowiącej dowód rzeczowy w sprawie wyszczególnionej w wykazie dowodów rzeczowych. Przedmiot ten służył do popełnienia przestępstwa.
Cześć, witam na następnej wyprawie, a znajdujemy się w opuszczonym domu, w którym kiedyś mieszkali Romowie. Tutaj mamy pokój. Patrzcie, jakie ładne. Tam mamy wejście wyżej. Następne pomieszczenie. Także prawdopodobnie znajdował się tutaj pokój, tak jak widzicie, wersalka. Jeszcze mamy bombki. Nie wiem, czy mi się uda tędy przejść. Instalacja wykuta ze ściany.
Tutaj także pokój. Tam prawdopodobnie kuchnia. A tutaj łazienka. Tak, tutaj mamy łazienkę. Prysznic. Pozostałości oczywiście lustro. Kasety V H S. No tak, jak widzicie, zachowały się jeszcze płytki na ścianach. Zresztą na podłodze także. Zejście do piwnicy. I tak, tutaj w tym pomieszczeniu byliśmy. Udaliśmy się tamtą stroną. Rzeczpospolita Polska. Paszport mamy. No, sama okładka. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie informuje, że z dniem pierwszego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku z zagadnieniami związanymi z rodzinami zastępczymi zajmuje się nasza jednostka. Jednocześnie przypominamy o konieczności dostarczenia decyzji renty każdorazowo, gdy tylko ulegnie ona zmianie. Z tego, co można dowiedzieć się od sąsiadów, no to osoby, które tutaj mieszkały, no miały problem z prawem. Poczekajcie, może uda mi się podkręcić bardziej ten panel, ale już jest na maksa. Edward, pani Rosalia.
W języku niemieckim dokumenty. Katecheza, kiedy ludzie płaczą. Pociąg chyba jedzie. Pani Rozalia, decyzja na podstawie artykułu pomocy społecznej. Po rozpatrzeniu wniosku postanawiam udzielić pomocy w postaci zasiłku celowego i w naturze w wysokości sto pięćdziesiąt złotych. Który to jest rok? dwa tysiące piąty. Tutaj taka ładna biała komoda. Pan Robert. Jest zgłoszenie o N I P. Kartka Merry Christmas świąteczna. Postanowienie. Sąd Rejonowy, Wydział Karny w składzie przewodniczący protokolant po rozpoznaniu w sprawie przeciwko Robertowi i innym skazanemu o przestępstwo z artykułu sto dziewięćdziesiątego pierwszego paragraf drugi Kodeksu Karnego z urzędu w przedmiocie dowodów rzeczowych na podstawie artykułu czterdziestego czwartego paragraf drugi Kodeks Karny postanawia orzec przypadek broni gazowej wraz z magazynkiem stanowiącej dowód rzeczowy w sprawie wyszczególnionej w wykazie dowodów rzeczowych. Przedmiot ten służył do popełnienia przestępstwa.
dwa tysiące czwarty rok. No tak jak wam mówiłem, osoby tutaj mieszkające miały problemy z prawem. No i można znaleźć tutaj nawet dokumenty, które temu świadczą, więc jest to niestety prawda. Ale dobrze, przejdźmy do innych pomieszczeń i może jeszcze tutaj wrócimy. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest, tylko nie wiem, w jakim stanie są te schody. Ojejku. Ale nie jest chyba tak źle. Jeszcze się trzymają. Jesteśmy na strychu. Tutaj mamy kanister. Taki duży telewizor, niestety rozebrany. Tam następny materac. Być może ktoś tutaj nocował. Patrzcie, tutaj mamy łóżko, jedno, drugie. Jeszcze krzesło. Akurat karton po odkurzaczu. Oj, nie mogę tego otworzyć. Tutaj nic nie ma. Wódka dobra, koszerna. Wódka koszerna. Tutaj to samo. Może czekajcie, co to jest? Kalendarz rodzinny, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok.
Patrzcie, jak on wygląda. Takie cyfry ogromne. To dziura w podłodze. Nunchaku w samoobronie. Koperta. Apteczka samochodowa. Tutaj, tak jak widzicie, torba. Jakiś głośnik. To co, taki ogromny termos? Przynajmniej tak wygląda. Patrzcie, już dachówki częściowo nie ma. Dobra, tu byliśmy. To jest chyba wyjście na zewnątrz. Dobra, idziemy do piwnicy. Ups. Tu się niezbyt to trzyma. Ale dobra. Nic tutaj nie ma. Tylko taki ładny wazon. No niezbyt dobrze już trzymają się te schody.
Wademekum kierowcy. Pudełko po kawie. Modlitewnik. No akurat w takim miejscu, że ktoś popełnił przestępstwo, no ale, ale jest, jak to mówią. Poczta Polska, zawiadomienie. Pan Tobiasz, dwa tysiące szósty rok. Tutaj mamy umowę dzierżawy. Wizyta inspektora, szanowna pani. Nieuregulowane faktury. Faktura pan Edward. G O P S. Świadczenie pomocy społecznej. Kalendarz dwa tysiące drugi rok. Gazeta dwa tysiące piąty rok. Decyzja z dwa tysiące roku. Postanawiam umorzyć postępowanie. Zawiadomienie z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące roku o wszczęciu postępowania stało się bezprzedmiotowe z uwagi na brak rozstrzygnięcia, gdyż pan Edward, który był rodziną zastępczą dla małoletniej Agaty, w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia dwutysięcznego roku zmarł, co stwierdzono na podstawie aktu zgonu.
Pan Grzegorz, asesor prokuratury rejonowej, po zapoznaniu się z aktami śledztwa w sprawie przeciwko o przestępstwo z artykułu trzynastego paragraf pierwszy Kodeks karny w związku z artykułem dwieście osiemdziesiąt paragraf pierwszy Kodeks karny na podstawie artykułu dwieście czterdzieści dziewięć paragraf pierwszy, trzeci, artykuł dwieście pięćdziesiąt paragraf czwarty K P K, artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf pierwszy punkt pierwszy i dwa oraz paragraf dwa w związku z artykułem dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf cztery i dwa K P K oraz artykuł dwieście siedemdziesiąt siedem paragraf pierwszy Kodeks karny postanowił zastosować wobec syna Władysława i Rozalii z domu urodzonych dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, zameldowanego na pobyt stały zamieszkałego, podejrzanego o dokonanie przestępstw z artykułu trzynastego paragraf pierwszy Kodeks karny w związku z artykułem dwieście osiemdziesiąt paragraf pierwszy Kodeks karny jako środek zapobiegawczy dozór policji i zobowiązać go do stawiennictwa dwa razy w tygodniu, wtorek i piątek, w Komendzie Powiatowej Policji. Zakaz opuszczania kraju. Uzasadnienie. Podejrzany jest o to, że w dniu trzynastego września dwa tysiące trzeciego roku, grożąc zabójstwem Romualdowi oraz łapiąc go za rękaw, usiłował zmusić go do wykonania, usiłował zmusić go do wydania pieniędzy. No ktoś tutaj już zamazał, więc nie wiemy jaka kwota. Zamierzonego celu nie osiągnął z uwagi na skuteczną obronę i ucieczkę pokrzywdzonego. O przestępstwo z artykułu trzynastego paragraf pierwszy Kodeks karny w związku z artykułem dwieście osiemdziesiąt paragraf pierwszy Kodeks karny. Zastosowanie wskazanych środków zapobiegawczych jest uzasadnione potrzebą zabezpieczenia prawidłowego przebiegu postępowania stawiennictwa podejrzanego na dalsze wezwania, uniemożliwienia bezprawnego wpływania na przebieg dalszych czynności procesowych oraz uniemożliwienie uniknięcia odpowiedzialności karnej za zarzucane przestępstwa. Zastosowane środki zapobiegawcze mają zabezpieczyć prowadzone postępowanie przed podejmowaniem przez podejrzanego działań mających na celu przewlekanie toczącego się postępowania. Masakra. Tych dokumentów jest tutaj sporo, no już nie będziemy przeglądać, aby nie przedłużać. No ale tak jak widzicie, Wiecie, kto tutaj mieszkał. Dobra, mam nadzieję, że taki film dzisiejszy Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.